Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Za nami walka naszego Łukasza Grubego Maćca z Lanardo Tynerem. Łukasz, przyjmij gratulacje. 10-rundowy, niezwykle emocjonujący pojedynek i co najważniejsze zakończony twoją wygraną, no i zdobyciem tego pięknego, wspaniałego pasa mistrza Polski.
No dziękuję bardzo za gratulacje. Także no kurczę, jestem pod wrażeniem tego kurde przeciwnika, bardzo dobry, doświadczony, szczęka z żelaza, no z żelaza. Także naprawdę kurde bardzo, bardzo, bardzo ciekawy pojedynek, bardzo odporny przeciwnik, no nie mogłem go kurde zranić ani nic. Nawet jak opuścił te ręce, dał kurde się trafiać, także no jestem pod wrażeniem.
No spodziewaliśmy się tego, 31 zwycięstw, nigdy nie przegrał przed czasem, no i dzisiaj no pokazał właśnie, że jest twardym, mocnym, wielokrotnie próbowałeś mu obić głowę, no i nic nie mogłeś wskórać.
No nic nie mogłem poradzić, dlatego kurczę, no wyszła ta walka na punkty po tych 10 ciężkich rundach, także no jestem też zadowolony właśnie tutaj z wyniku, że wygrałem, ale naprawdę no wielkie uznanie dla rywala, bardzo, bardzo wytrzymały i odporny na ciosy.
Ja przypomnę werdykt, 2 do remisu, jeden z sędziów typował pojedynek nierozstrzygnięty.
No jeden tak, czyli po prostu remis i dwóch sędziów punktowało dla mnie. No myślę, że tutaj ta druga część walki zadecydowała właśnie o tym moim zwycięstwie, bo z początku jakoś nie mogłem wejść w te rytmy, troszeczkę tak jakoś czułem się tak kurde dobrze, nie wchodziły mi te ciosy, dopiero później właśnie jakoś nabierałem tego, rozkręcałem się z rundy na rundę.
Łukasz, kibice wspaniale ciebie dopingowali, twoja żona zdzierała wręcz gardło. Czy ty słyszałeś to w ringu, jak trybuny żyją?
Tak, słyszałem cały czas to, on ten doping mnie wspierał, podtrzymywał na duchu, także naprawdę serdecznie wszystkim bardzo dziękuję.
Znakomita walka i teraz co dalej? Ja przypomnę poprzedni pojedynek też bardzo udany, najpierw w Radomiu z Sasunem Karapetianem, efektowna wygrana, później jeszcze szybsza z Chwazi Hacigowem, teraz Amerykanin, pierwszy Amerykanin na twoim rozkładzie jazdy i to tak jak mówiliśmy, nie byle kto, bo walczył naprawdę ze znakomitymi zawodnikami. Jak dalej może potoczyć się twoja kariera?
No, mam nadzieję, że kurczę w pełni będzie szło tak jak idzie. Coraz to lepsi przeciwnicy, coraz to wyżej idę w rankingach i no, rozwijam się wszystko w dobrą stronę, no.
Na pewno w dobrą stronę też idzie ten kierunek, czy ta współpraca Paco Team z Ferris Knockout Promotion, która niedawno została tak bardziej zawiązana.
No tak, jak najbardziej, to też właśnie dzięki temu wszystko się rozwija. Lepsze są, prawda, te walki, lepsze kontakty. No jestem właśnie tutaj serdecznie właśnie dziękuję tutaj promotorom za to, że wszystko idzie w dobrą stronę.
Po walce powiedziałeś, że zabierasz dzisiaj, bo już Dzień Dziecka, Oskara, także swoją żonę na lody, a sam wybierasz się jutro, też robisz sobie Dzień Dziecka, wybierasz się na ryby. Zdradź, gdzie pojedziesz połowić.
A jeśli to nie jest do końca ustalone, myślałem właśnie tutaj o naszym zalewie, ale myślimy też tam z znajomymi o jeziorze. Na parę godzin jedziemy właśnie połapać coś, zobaczymy, czy się coś uda.
Jeszcze raz przyjmij gratulacje.
Dziękuję bardzo.